Czyli zatrzymujemy.
Czyli możemy sobie przez dwadzieścia trzy sekundy jeszcze porozmawiać, albo możemy zatrzymać czas.
Możemy, możemy też porozmawiać sobie po upływie. Tak, Moniko?
Tak.
Tak, tak, zatrzymujemy.
Zegar stop. Jaką opłatę pobierał Charon za przewiezienie duszy zmarłego przez Styks? Nie trzydzieści srebrników, nie jedną drachmę, nie jednego dukata, tylko jednego obola. trzydzieści sekund nie będzie w tej chwili potrzebne.
Absolutnie.
Czy bezdyskusyjnie mamy sprawdzić?
Tak jest.
Proszę.
Obol.
To jest oczywiście dobra odpowiedź. Pieniądze wracają do was.
Na środek bardziej, na środek.
No, dokładnie, dokładnie. Au.
Za wami dwa pytania z ośmiu, sześć pytań do końca. W grze cały czas milion złotych. Pełna pula. Trzecia para kategorii. Stolica Europy, zawód.
Zawód?
Zawód?
Zawód.
Zawód.
Zawód, bardzo proszę. Kategoria zawód, cztery odpowiedzi. Aktuariusz. Tester oprogramowania. Programista Java. Junior Brand Manager. A oto pytanie. Pierwsze miejsce na liście najlepszych zawodów dwa tysiące czternastego roku w Stanach Zjednoczonych zajmuje matematyk, a w Polsce według polskiego Forbesa aktuariusz, tester oprogramowania, programista Java, Junior Brand Manager.
No i tu jest moment, kiedy trzeba rozdzielać
Czas ruszy.
Właśnie, tak.
pieniądze. Kto to jest aktuariusz?
Nie mam pojęcia.
Yy, informatycy są w czołówce.
Tak, programista.
Programista Java, tester oprogramowania.
Tak, tak, tak.
Na razie... Oj, idziemy do przodu.
Mhm. Ile? Ile?
Na tester oprogramowania.
Dobra.
Junior Brand Manager, kto to jest? Co on robi?
czterdzieści sekund.
Czym on się zajmuje? Czy ustawiamy na niego jakąś kwotę?
Co, naj, najwięcej?
Kto to jest Junior Brand Manager?
Nie wiem.
No niestety, będziemy musieli się dowiedzieć.
Ale, ale junior, no to wiesz, no to będzie jakiś niższy raczej, nie? Ile mniej więcej tutaj tak jest porówno?
Um, to zrobilibyśmy
dwadzieścia sekund.
Tester, tester oprogramowania nie będzie miał zbyt dużo, powiem ci szczerze.
tak.
No tester, tester, testerzy, czekaj.
Jeszcze, jeszcze, jeszcze.
Najlepszych zawodów.
Zostaje tak? Zostaje tak?
No ja nie wiem z tym testerem oprogramowania, powiem ci szczerze. Czy to zostawiać? Dobra.
Czas minął. Junior Brand Manager. Postawiliście dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy.
Oj, to tak.
Programista Java czterysta pięćdziesiąt tysięcy, dwieście siedemdziesiąt pięć tysięcy. Tester oprogramowania, aktuariusz zero trzy. Chcielibyście skorzystać z dodatkowych trzydziestu sekund?
Nie, wydaje mi się, że programista Java jest tutaj takim wiodącym, wiodącym zawodem,
No właśnie. Mi się też wydaje, że to będzie, tak, wiodący.
Wasza decyzja. Możecie coś pozmieniać?
No.
a tam mamy porówno jedno, musieliśmy niestety odrzucić.
No.
Czyli nie.
Nie.
Nie, nie.
Sprawdźmy.
No, zobaczmy. Widzisz, najgorsza statystyka.
Coś spadnie, coś spadnie.
Naprawdę? Nie, nic nie spadnie. Mówię ci. Wszystko wróci do nas.
No na szczęście zachowaliśmy póki co najwyższą kwotę.
Najwięcej.
Juniora w ogóle nie było na tej liście.
Mm.
Tester na trzecim miejscu.
No to zobacz. Jest! Jest!
Programista Java to dobra odpowiedź, pieniądze wracają do was. Brawo!
Dobra, to już ty przestawię, poradzisz sobie.
Uff.
Ja!
To co, zmierzamy do półmetka?
Tak jest.
Jak najbardziej.
Czwarta para kategorii. O obrotach ciał niebieskich slang.
O obrotach ciał niebieskich.
No, tak, o obrotach ciał niebieskich.
O obrotach ciał niebieskich. Bardzo proszę.
Bo to wiesz, slang dużo jest takich, że, że nie wiedzieć.
Kategoria o obrotach ciał niebieskich i cztery odpowiedzi. Jowisz, Mars, Saturn, Wenus. A oto pytanie. Która planeta obraca się wokół własnej osi w kierunku przeciwnym niż pozostałe? Jowisz, Mars, Saturn, Wenus.
No tu chyba musisz zdać się na mnie, co?
No chyba muszę.
Czas
Dobrze, więc to jest proste dla kogoś, kto się interesuje troszkę astronomią. Także to jest Wenus.
A ja absolutnie nie wiem.
czterdzieści sekund. E, mm, zatrzymujemy zegar?
Tak.
Zatrzymujemy.
Tak, wszystko, wszystko przeczytane, wszystko jest... Bardzo proszę, tak?
Obraca się w przeciwną stronę. Wenus obraca się odwrotnie niż, niż w ogóle wszystkie planety.
Czyli zatrzymujemy zegar.
Zatrzymujemy zegar.
Czas, stop.
Jakby co będzie na mnie?
Jakby co będzie na ciebie. Właśnie.
Która planeta obraca się wokół własnej osi w kierunku przeciwnym niż pozostałe? Nie jest nią Saturn, nie jest Mars, nie jest Jowisz, jest nią Wenus. Rozumiem, że trzydzieści sekund w tej sytuacji absolutnie nie jest potrzebne, bo mamy, macie, masz stuprocentową pewność.
Tak, mam stuprocentową pewność.
Czyli nie korzystacie z trzydziestu sekund.
Nie.
To sprawdźmy w takim razie, czy to Wenus. To jest dobra odpowiedź, pieniądze wracają do was, brawo!
Daj, porozstawiam też coś.
Za wami cztery pytania z ośmiu, cztery pytania do końca w grze czterysta pięćdziesiąt tysięcy złotych.
Jest półmetek. Jest nieźle.
Jest taka hipoteza, że Wenus w dawnych czasach zderzyła się z inną planetą i właśnie dlatego tak jest.
Ale z, przez, przez chwilę zwątpiłem. Aczkolwiek trzeba wierzyć do końca w swoją wiedzę.
Monika nie wątpiła w ciebie ani przez chwilę, prawda?
Nie, nie.
Zmiana zasad. Trzy odpowiedzi, będzie prościej. Cały czas wszystkie pieniądze rozkładacie, jedna zapadnia pozostaje pusta, tutaj bez zmian. Piąta para kategorii.
Ameryka, ssaki.
Ssaki.
No to dobra, ssaki.
Ssaki, ssaki.
Ssaki. Jesteśmy ssakami.
Trzy odpowiedzi, kategoria ssaki.
Tak jest.
Hipopotam nilowy, nosorożec czarny, wieloryb grenlandzki.
Mm.
A oto pytanie. Który z tych ssaków ma najkrótszy okres ciąży? Hipopotam nilowy, nosorożec czarny, wieloryb grenlandzki.
Mm-hmm.
No, wiem, jak to wygląda u ludzi.
No właśnie.
Już mam doświadczenie, ale...
Ale że
Oh.
hipopotam, nosorożec, wieloryb.
Hipopotam, nosorożec, wieloryb.
Hmm.
Coś musimy odrzucić.
No coś musimy odrzucić. Nie mam pojęcia.
Wieloryb jest duży, ale wieloryby, co się rodzą, są małe.
Właśnie.
czterdzieści sekund.
Ja myślę, że obstawimy tego wieloryba.
Tak. Tylko co, co, obsta- co hipopotam czy nosorożec?
To i ja myślę, że obstawimy jeszcze hipopotama czy nosorożca.
Nie wiem, nie mam pojęcia.
Nosorożec ma długi róg, ale on się rodzi bez rogu.
dwadzieścia sekund.
Bez roga, no.
Hipopotam też jest całkiem sporych rozmiarów. Ja też to kiedyś gdzieś czytałem. No, mamy dziesięć sekund.
No, nie wiem.
Ja obstawiłbym hipopotama.
Czarny. Dobra. Dajemy. Nie, nie wiem. Naprawdę ja mam pustkę w głowie.
Ale to będzie chyba nosorożec. Nie wiem.
Nie wiem. Nie wiem, nie wiem.
Na wieloryba grenlandzkiego postawiliście dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
Będzie nosorożec?
dwieście dwadzieścia pięć tysięcy na hipopotama nilowego, nosorożec, nosorożca czarnego zero. Czy chcecie skorzystać z dodatkowych trzydziestu sekund?
Nie zamieniamy. Pal licho.
Nie zamieniamy. Dobra.
Sprawdzamy.
No, chyba nie mamy wyjścia.
Rozwiązujemy tę zagadkę?
Właśnie.
Musielibyśmy się przekonać.
Bardzo proszę.
Nie, ja nie wiem. Naprawdę nie wiem. Mhm.
Czyli jednak wieloryb na podpuchę.
Jest!
Też dwanaście do szesnastu, do ośmiu miesięcy hipopotam. Pieniądze wracają do was. Pięć pytań z ośmiu za wami w grze dwieście dwadzieścia pięć tysięcy złotych.
Dobrze, że nie skorzystaliśmy.
A.
Szósta para kategorii. Woda i skala, podziały. Moniko?
Nic mi nie mówi kategoria woda i skala, dlatego woda i skala.
Woda i skala, proszę bardzo. Oj, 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 ryzykanci.
Nie, ja nie wiem. Nie wiem, co to może być w tej, w tej kategorii, naprawdę.
Kategoria woda i skala i trzy odpowiedzi.
Ale brzmi jak twoja działka.
sto pięćdziesiąt siedem stopni. sto dziewięćdziesiąt pięć stopni.
Chyba nie.
dwieście dwanaście stopni. A oto pytanie.
Hmm.
Temperatura wrzenia wody w warunkach normalnych według skali Fahrenheita wynosi sto pięćdziesiąt siedem stopni, sto dziewięćdziesiąt pięć stopni, dwieście dwanaście stopni.
To było? Było na fizyce.
To na pewno nie jest sto pięćdziesiąt siedem stopni, bo sto pięćdziesiąt siedem stopni to jest bardzo gorąco, ale nie aż tak gorąco.
Czas ruszył.
Ja bym się skłaniał przy jednej z tych dwóch odpowiedzi.
Czekaj, ja bym, ja bym dała dwieście dwanaście. Ja bym dała więcej na dwieście dwanaście, nie wiem dlaczego, ale wydaje mi się, że dwieście dwanaście.
Bo jak jest, jak, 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 jak w amerykańskich serialach mówią, że jest sto trzydzieści stopni,
Tak, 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 tak. No.
czterdzieści sekund.
chyba tak mówią. To wtedy mówią, to wtedy jest bardzo gorąco, więc woda chyba jeszcze nie wrze, ale to ja z fizyki byłem taki, powiedzmy, dość
No. Czy... Ja nie wiem dlaczego, wydaje mi się sto, dwieście dwanaście.
dwieście dwanaście, sto dziewięćdziesiąt pięć, sto pięćdziesiąt siedem. sto pięćdziesiąt siedem to jest tak...
Tak.
sto pięćdziesiąt siedem to jest za mało.
No.
dwadzieścia sekund.
Ja bym dała dwieście dwanaście, naprawdę.
Ja nie wiem, czy tam jest stała różnica.
Tak, stała różnica, że to chyba te y, sto stopni jest w tej różnicy.
Jeżeli, jeżeli u nas było trzydzieści stopni, to tam było dziewięćdziesiąt.
Mówisz?
Jeżeli u nas było trzydzieści stopni,
Czas minął. Temperatura wrzenia wody w warunkach normalnych według skali Fahrenheita wynosi, waszym zdaniem, albo dwieście dwanaście stopni, albo sto pięćdziesiąt siedem stopni, nie wynosi sto dziewięćdziesiąt pięć stopni.
Czekaj, ja nie wiem, czy sobie tego z Kelwinami nie pomyliłam.
Macie jeszcze trzydzieści sekund, jeśli chcecie.
bierzemy trzydzieści sekund.
Bierzemy, bierzemy.
Uwaga, gotowi? Dodatkowe trzydzieści sekund specjalnie dla was.
Przelicz. Przelicz.
trzydzieści, trzydzieści stopni to było coś koło dziewięćdziesięciu stopni w skali Fahrenheita.
No.
Więc jeżeli to jest stała skala, to w tym momencie, jeżeli dołożymy jeszcze siedemdziesiąt do dziewięćdziesięciu, to wychodzi nam tak około tych stu pięćdziesięciu siedmiu.
No i to sto dwadzieścia.
Więc ja bym to zrobił... Ile mamy pytań do końca?
Jeszcze mamy dwa.
Jeszcze mamy dwa pytania do końca.
Jeszcze mamy dwa pytania, bo to, to możliwe, że to są Kelwiny. Tak byś zrobił na pewno? Dobra, dobra.
Czas minął. Dużo się tutaj działo.
To wychodzi z kalkulacji, a to wychodzi z tego, co się wydaje.
A mi się...
Nie wiem, ciężko, ciężko mi to określić.
Nie, nie wiem.
Nie posługujemy się skalą Fahrenheita, więc to też...
Właśnie. I to jest...
No chyba że jeździmy do Stanów i chodzimy na basen.
O tak, tak, tak.
Ale kto?
Ale to mówię, trzydzieści, dziewięćdziesiąt to coś tak było, ale sto?
Kto bogatemu zabroni, to prowadzącemu zabroni sprawdzić.
Mm?
Nikt.
Oby nie sto dziewięćdziesiąt pięć.
Właśnie. Oby nie sto dziewięćdziesiąt pięć. Mm?
No to teraz może się wydarzyć wszystko.
No właśnie.
sto stopni Celsjusza to dwieście dwanaście stopni Fahrenheita. Pieniądze wracają do was.
Widzisz? Widzisz, a jak ja ci mówiłam, że mi się, nie wiem skąd mi się wydaje.
Siódme bardzo ważne pytanie przed wami, wiecie.
Tak.
Kwota, która wam pozostanie po tym pytaniu, to będzie kwota, o którą zagracie w finale. Bardzo ważny moment. Kamień, zespoły.
Kamień.
Kamień.
Kamień, dobrze.
Kamień. Kamień.
Znowu będzie na Łukasza.
Ale zawsze będzie na jakiegoś Łukasza.
No właśnie.
Kategoria kamień i trzy odpowiedzi. Do odczytania hieroglifów. Do wybrukowania Via Appia. Do oprawienia w koronę brytyjską. A oto pytanie. Do czego posłużył kamień z Rosetty? Do odczytania hieroglifów, do wybrukowania Via Appia, do oprawienia w koronę brytyjską.
Kamień z Rosetty. Rosetta to była prawdopodobnie jakaś budowla.
Czas już.
No Rosetta, Rosetta to jest ten witraż taki, nie?
Tak, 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 ale to jest z dużej litery, więc to była jakaś budowla, która mm, gdzieś musiała być. I myślę, że to po prostu rozebrano tą budowlę i wybrukowano, to jest jakiś włoski plac czy ulica, ale do odczytania hieroglifów, do oprawienia w koronę brytyjską.
czterdzieści sekund.
Kamień z Rosetty. W koronę brytyjską oprawiono diament Cullinan się chyba nazywał.
Tak, tak, tak.
Został pocięty i oprawiony w koronę
Mhm.
dwadzieścia pięć sekund.
brytyjską. A czy jesteśmy pewni na sto procent?
Ja nie. Nie, rozkładamy.
Ja też nie. Do odczytania hieroglifów?
piętnaście sekund.
Zobaczymy.
Czas minął. Do czego posłużył kamień z Rosetty? Na pewno nie do oprawienia w koronę brytyjską. Państwa zdaniem, waszym zdaniem. Jeśli do wybrukowania Via Appia gracie w finale mając dwadzieścia pięć tysięcy, analogicznie jest z odpowiedzią do odczytania hieroglifów.
W pierwszym momencie mi się wydawało, że jest to jakiś budynek, że to był jakiś budynek, który został rozebrany albo zniszczony.
Mhm. Stąd Via Appia, tak?
Tak, tak. Że to był kamień, budulec, który trafił na plac.
Bo Via Appia kojarzy się wam...
To jest chyba jakiś plac włoski, tak?
Dokładnie.
W Wenecji czy w Rzymie?
Zobaczmy.
Chociaż nie wiem, jak można odczytywać hieroglify za pomocą kamienia, ale
No właśnie.
Mhm.
zobaczymy.
Zobaczymy. No zobaczymy. Jest!
Gracie w finale o dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Pieniądze wracają do was. Brawo!
Chociaż coś.
Siedem pytań z ośmiu za wami. Przed wami finał Postaw na milion. Gracie o dwadzieścia pięć tysięcy złotych. Postukano, zaklepano. Jest finał. Liczyliście na to, że będziecie w finale?
E, po cichutku.
Po cichutku?
Tak, nasza taktyka się sprawdziła.
Za chwileczkę zmienimy zasady, więc będzie z jednej strony troszkę prościej, z drugiej strony no trochę trudniej, no bo już nie możecie rozkładać pieniędzy, nie możecie się zabezpieczyć w żaden sposób. Musicie zagrać wa-bank, macie jedną e, paczkę. Gramy finał. Ósma para kategorii. Świąteczne wyspy, sto lat, sto lat.
Sto lat, sto
Sto lat. To
sto lat.
lat.
się tak się nasuwa samo.
sto lat, sto lat.
Tak.
Bardzo proszę.
Tyle razy to śpiewamy.
Często, gęsto.
Tak.
Co roku, kilka razy.
Finałowa kategoria sto lat, sto lat i dwie odpowiedzi. Mniej niż sto lat, więcej niż sto lat. A oto pytanie. Wojna stuletnia pomiędzy Francją a Anglią trwała sto lat, tylko w przybliżeniu. Według historyków było to mniej niż sto lat, czy więcej niż sto lat?
Kiedy była wojna stuletnia?
Czas ruszył.
Nie wiem, ja bym dała mniej. Ale nie wiem.
Nie, nie można. <laughs> O, tu czy tu, tu czy tu. Mniej niż sto lat, czy więcej niż sto lat?
Mój tata by wiedział.
Twój tata by wiedział, ale nie mamy telefonu do przyjaciela.
Mój tata by wiedział.
czterdzieści sekund.
Właśnie.
Kiedy była wojna pomiędzy Francją i Anglią?
Nie wiem.
To było jakoś wtedy, co był ten Mel Gibson? Znaczy on nie żył wtedy, ale grał tego, co wtedy żył.
No może, może wtedy.
dwadzieścia pięć sekund.
I oni tam walczyli. Ale nie, to było Szkocję, przepraszam.
No ale to Szkocja właśnie, bo tam Ang- Anglia ze Szkocją pomiędzy sobą, sobą, nie?
Mniej niż sto lat? Czy pierwsza myśl jest najlepsza?
Nie wiem.
Musimy odrzucić błędną odpowiedź, <laughs> która jest błędna.
No właśnie.
dziesięć sekund.
No dałabym mniej. Nie wiem, Łukasz, nie wiem. No to jest teraz strzał tak naprawdę.
Czas minął.
Nie wiem.
Wojna stuletnia pomiędzy Francją a Anglią trwała sto lat tylko w przybliżeniu. Według historyków było to mniej niż sto lat, bądź więcej niż sto lat. Waszym zdaniem, nie jesteście historykami, mniej niż sto lat, postawiliście dwadzieścia pięć tysięcy złotych na tę odpowiedź. Kompletnie ta wojna stuletnia gdzieś tej mnogości.
Nic. Nic.
Gdzieś uleciała.
Gdzieś uleciała w całej historii.
Sprawdźmy.
Nie wiem, naprawdę.
Co? O.
Trwała sto szesnaście lat.
Oj, no to, to trochę więcej niż te sto.
No. To trochę więcej.
Bardzo wam serdecznie dziękuję za grę.
My również, my
W
Dziękujemy.
również, my również.
imieniu całej widowni, Moniko, za optymizm, za uśmiech, za, za waszą miłość.
Dziękuję. Dziękuję.
Łuki, Igora wyściskaj ode mnie, dobra?
Na pewno, na pewno.
Wiesz, może być dumny z taty, no z mamy to jasne. Dziękuję bardzo. Jeszcze jest troszkę za mały, żeby pograć, ale za parę lat y, będzie jak znalazł, jak
Na pewno z nim pogramy.
Rodzice lubią grać w gry
mole nie zjedzą.
Tak.
planszowe, więc na pewno, na pewno.
Tak jest.
Kochani, bardzo serdecznie dziękuję za grę. Ten.
Dziękujemy.
Dziękujemy.
Chciałbym zaprosić do gry kolejną parę, ale na dziś nasz czas niestety już się skończył. Proszę się nie martwić, będziemy z Państwem za tydzień w sobotę o dziewiętnastej pięć w dwójce. Cały czas działa nasz profil na Facebooku, można odwiedzać naszą stronę internetową w w w kropka postaw na milion kropka t v p kropka p l. Bardzo serdecznie dziękuję za dziś.
Coś się zmieniło ostatnio, prawda? Jedzenie już tak nie cieszy. Wzdęcia. Nie czekaj na wzdęcia. Wróć do momentu, gdy zaczynasz jeść. I zażyj Verdin Enzymix, bo wzdęcia to efekt fermentacji niestrawionych resztek pokarmu. Można dostarczyć organizmowi naturalnych enzymów trawiennych, aby wzdęcia się nie pojawiły. Więc nie czekaj na wzdęcia i zawsze bądź w formie. Verdin Enzymix. Nie czekaj na wzdęcia.
U S P Zdrowie.